Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gajowy, witam na kanale GATECH3D. Jesteśmy na targach Dni Druku 3D w Kielcach i jesteśmy na stoisku Prusy. W tym roku jest troszeczkę inaczej, bo Prusa jest połączoną z kolaboracją z Rosa3D i nie ma tutaj jakichś wielkich nowości, aczkolwiek widać bardzo mocno, że Prusa bardzo lansuje swoją Prusę Core One. Widać tutaj jeden model, który cały czas drukuje, możemy zobaczyć, jak on działa. Tam jest drugi model, który również drukuje i to widać, że drukują filamentami Rosy, więc widać, że tutaj nastąpiła jakaś współpraca. Chciałbym Wam pokazać tutaj Prusę XL, bo no wiadomo, jest to największa, jedna z większych drukarek od Prusy, aczkolwiek cały mechanizm poruszania się na osi Y jest zupełnie inny, tak samo osi Z jest zupełnie inny niż w przypadku Prusy MK4S lub Prusy Core One. Więc jakby można by było porównać, że są to podobne drukarki, bo mają Core XY, ale niestety one nie są takie identyczne. Jedyne, co mają wspólne, to jest właśnie to, że są paski i jest Core XY, a cała reszta jest troszeczkę inna. Więc jak widzicie, tutaj akurat mamy Prusament, tu jest Rosa, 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 tutaj jest Prusament, tutaj jest Rosa. <laughs> Także naprawdę duża rozbieżność, jeżeli chodzi o zastosowane materiały. Też mamy stoisko z wydrukami żywicznymi, co jest dosyć ciekawe, ale to było w zeszłym roku, więc tutaj nowości nie ma. Tutaj mamy też model HT90, chodźcie tutaj.
Jest pole robocze na przykład dla mnie osobiście za małe, bo ja
Tu jest model HT90, czyli ten taki przemysłowy. On jest dosyć duży, ale też cena jest dosyć przemysłowa. Widać, że właśnie teraz drukuję z jakiegoś dosyć interesującego materiału, prawdopodobnie, ale ona jest gorąca. Prawdopodobnie jest to HT90, to będzie prawdopodobnie nylon, tak? Albo poliwęglan. Mini Prusa SL1S, bardzo malutka, ale na pewno spełnia swoje zadanie. Fajne wydruczki tutaj testowe. Małe krokodyle. Można wziąć krokodyla? A dwa? Biorę dwa. <laughs> No i <laughs> cały czas nadrabiacie zaległości. <laughs> A, to jest taki jeszcze kolorowy. Dobra, biorę. <laughs> I Prusa Mini. Prusa Mini jest naprawdę mini. Myślałem, że ona jest nieco większa, ale jest taka mała, że aż słodka. Naprawdę. Jeżeli ktoś się zastanawia nad kupnem Prusy, to prawdopodobnie to jest dobry początek. Czyli mała drukarka przekona cię, że działa naprawdę wybornie i wtedy przerzucić się na tego wielkiego klamora. <laughs> Ciekawe, czy ma ten włączony sensor otwartych drzwi. Jakbym otworzył, to by się przerwało drukowanie, ale im tego nie zrobię, więc nie będę tutaj nic takiego psuł. Dobra. No i tak naprawdę Prusa oferuje bardzo duży, jakby rozległy temat, jeżeli chodzi o rodzaj filamentów. Tutaj chyba prawdopodobnie mamy... Nie, to jest PETG z dodatkiem. Nie, to jest PETG i mamy też poliwęglan z dodatkiem włókien węglowych. I wygląda to niesamowicie, bo to jest saperka oczywiście. To wykończenie jest niesamowite. Powiem wam szczerze, że to trzeba zobaczyć na żywo. Jeżeli macie możliwość dojechania na targi i dotknięcia tego, no to szczerze polecam, szczerze polecam. To już niestety tyle, jeżeli chodzi o stoisko Prusy. Bardzo skromnie, ale będziemy jeszcze sprawdzać inne stoiska, więc jeżeli chcecie zobaczyć ten filmik i nie przegapić go, to zapraszam do subskrypcji, do polubienia kanału i oczywiście przeglądajcie, przeglądajcie.